Moje drogie, kolorek przepiękny, taki bardzo elegancki, beżyk w jasnym odcieniu. Wydaje mi się, że taki komplecik fajnie też jest założyć na jakąś okoliczność, choć ja w tym jak najbardziej przyszłabym sobie do pracy. Kompleciki dziewczyny dobrze Wam znane, koszula na długi rękaw, zapinana w nadgarstku, możemy sobie wyciągać tutaj ten mm, mankiet. Tutaj mamy kołnierzyk, możemy ją wiązać tak jak ja Wam teraz związałam, możemy ją rozwiązywać. Ona jest zapinana, dziewczyny, na guziczki. Do tego mamy topik, dziewczyny, który możemy zakładać z biustonoszem, bez biustonosza, jak lubimy. Tutaj on jest bardzo fajnie, zmyślnie zrobiony, bo mamy gumeczkę na górze, gumeczkę na dole. W pasie, dziewczyny, w spodniach też jest tutaj gumka. Ona pięknie, ładnie buduje nam talię. Zobaczcie, są wysokie tutaj, gdzie mamy talię, one nas budują. I mamy kieszonki, oczywiście długa, prosta nogawka. Przepiękny, dziewczyny, ten komplet. Bardzo Wam serdecznie polecam, bo to jest taka rzecz, którą jeszcze długo po prostu wykorzystamy jesienią. I moje drogie, jak zamawiamy sobie ten komplecik? U nas poprzez wiadomości prywatne. Musicie do mnie pisać na WhatsApp, na Messenger lub na klasyczną wiadomość S M S, na numer telefonu pięćset jedenaście pięćset szesnaście zero sześćdziesiąt cztery. I tam, moje drogie, składamy sobie zamówienia na te piękne komplety, bo one są też dostępne w innych kolorkach.